Gotowy. Gotowy nosek. No to wąchaj. Nie. Pulpit, jesteśmy za ringiem. Wąchaj, proszę. Pulpit, nawrotka. Nawrotka. Chłopaku, tu. Wąchaj. Wąchaj. Pulpit. Pulpit. Obróć się, proszę. To jest poza ringiem, wiesz? Wąchaj. Wąchaj. Kurde, nie wiem gdzie. Chodź jeszcze raz, chodź. Wąchaj. Wąchaj. Alarm.
Nie.
<laughs> Wąchaj. Wąchaj. Wąchaj, pies. Pulpin, zaraz wyjdziemy. Wąchaj. Pulpiniu. Jesteś poza ringiem, wiesz? Wąchaj. Alarm?
Tak.
Okej, brawo! Super pies! Ekstra, bardzo dobrze, super! Wąchaj dalej. Wąchaj dalej. Pulpin, poza ringiem, zostaw muchę. Słuchaj, wróć tu. Pulpiś, zapraszam. Wąchaj. Wąchaj. Hej. Wąchaj. Pulpiniu, ile mamy czasu?
2:47.
Wąchaj. Alarm?
Nie.
Było.